Właśnie zakończyliśmy nasze listopadowe spotkanie walne, podczas którego omawialiśmy wiele bieżących tematów, ale jednym z głównych był nasz udział w targach IN-PACK. Bardzo wielu członków potwierdziło swój udział w tych targach jako wystawcy. Bardzo się na to cieszymy, ponieważ jest to pierwsza tak duża impreza, w której klaster jako spójna organizacja będzie mogła się wystawić. Zapraszamy Państwa do odwiedzenia naszego stoiska, które już teraz, mogę powiedzieć, będzie zajmowało obszar ponad 500 metrów kwadratowych. Na pewno będzie to szerokie spektrum oferty dla całej branży przemysłowej, ponieważ, jak dobrze wiemy, wszyscy muszą pakować, rozpakowywać, dlatego jesteśmy odpowiedzią na potrzeby wszystkich gałęzi przemysłu. Do zobaczenia w Kielcach.